Strony Albero Yty i dzisiaj gramy na... W zasadzie robimy opening na koncie Aliena. I on wbił 20 rangę na Rosie. Możecie go znaleźć pomiędzy miejscem 160, 70. No i zapraszam do oglądania. Ale dobrze, zaczniemy sobie od Brawl Boxów. Pierwszy Brawl Box. Mamy punkty mocy do Rosy oraz do Penny i bonusowy przedmiot, czyli Event Ticket. Alien mówił, że chciał punkty mocy do Shelly. O, tak, ale no jak na razie to żadnych nie... O, do Piperki. Wiem, że gra dużo. Do Jessie i 3 gemy. Na pewno się ucieszy. Mamy punkty mocy do Rico, do Nity. O, są do Shelly, to 10. Oraz do Carla. Mamy do Piper. Oraz do Bo. I dobrze, to już będzie szósta skrzynka. Mamy do Bibi oraz do Penny. Mamy Gina oraz Bibi. Coś dużo tych Bibi leci. Mamy do Daryla i do Tika. A w ogóle Alien brakuje jemu tylko chyba legendarnych zadymiarzy. A więc może mamy w zasadzie bardzo małe szanse, żeby coś mu trafić. Ale może pójdzie coś. Kto wie. Brock i Bull. O, za chwilę będzie miał Bulla na kolejny poziom. Bull, Colt oraz Penny i dwa event tickety. Końcy Poco i Bibi. Frank, Rosa. 8 gemów Brawl Boxa. Bardzo dużo. Penny oraz Carl. Poco oraz Brock. I Shelly, Bibi, Brock, Tara.
Dynamike oraz Tick, Piper oraz Rosa, Barley oraz Daryl, Mortis oraz Jean, Bibi oraz Barley, Carl oraz Nita. I ostatni Brawl Box może będzie. Niestety jest tylko Bibi i Tick. Dobrze, teraz przechodzimy do Big Boxów. Może z Big Boxów coś poleci. Tara, Colt oraz Penny. Tara, Tick oraz Piper można upgrade'ować oraz 5 gemów i przedostatni chyba Big Box. Mamy Bibi, Dynamike'a oraz Bulla aż 30 i znowu 8 gemów. Przechodzimy do największej skrzynki. Niestety musimy teraz otworzyć Megaboxa. A więc otwieramy. I czy będzie nowa postać? Chwila prawdy. Niestety jest tylko 5 przedmiotów. Dynamike, Tara, Mortis, El Primo i na sam koniec Genie. 7 event ticketów, 200 token doublerów i 3 gemy. Mamy jeszcze 50 golda, 25 punktów mocy do Shelly. Wiadomo. I ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka. Mamy Franka, Gina oraz El Primo. No niestety, nic nie było. Niestety. Ale może zagramy jeszcze jeden mecz. Ostatni, zagramy jeden mecz. Na solo showdown nie. Może zagram sobie Bibi. I zobaczymy, jak nam pójdzie na takich wysokich pucharkach.
Dobrze, mamy już jednego Power Cube'a. Dobrze, mamy tutaj za chwilę, może nam Nita wyskoczyć. Niestety nie zobaczyła już. A więc nie najlepiej. Kurczę, kurczę. Nie ogarniam się nic w ogóle na takich wysokich pucharkach, bo naprawdę to się dzieją rzeczy. To w ogóle teraz walki o 15 rangi, a więc no nie, nie ma się co dziwić. O, mamy panią Tarę. Podejdź, proszę, proszę, podejdź. Dobra, schowała się w tych krzaczkach. Poczekam może sobie lepiej chwilę, aż ktoś bliżej do nas podejdzie, ale nie, dobra, raszujemy, raszujemy. Chodź. Tu pani... Kurczę, mam za krótki zasięg. Nie dosięgnie nikt takiej pani Tary. Dobra, uciekliśmy. Czy będzie to wygrana? Zobaczymy. Tutaj widzę, że Nita się składa. Pani Nito, wie pani, że pani nie ma ze mną szans najmniejszych. Dobra, to tam jest Pam, tu jest Tara. I to źle. Jest źle. A nie. Były dwie Pam. Tutaj nie mamy najwięcej życia. A fajnie by było. Bardzo, ponieważ trzecie miejsce. Mamy na plus pucharki. Czyli dobrze. I mamy ostatnią skrzynkę. Może teraz coś trafimy. Z ostatniego Brawl Boxa. Chwila prawdy. Jest? Nie ma. Mamy punkty mocy za to do Shelly oraz do Rico. A więc żegnam się teraz z wami. Zapraszam do zasubskrybowania tego kanału.